Mówi się czasami o chorobie, że trzeba się z nią zaprzyjaźnić.
Tak.
Jeżeli to jest choroba, która, która nie, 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 nie zniknie.
Nie odpuści, czyli przewlekła, nie?
Trzeba się do niej przyzwyczaić.
Tak.
Z drugiej strony mówi się czasem o chorobie jako wrogu, że trzeba z nią walczyć. Razem z lekarzem tu walczymy. No ja wpadłem na taką metaforę, że cukrzyca na przykład to jest taka choroba, która jest uciążliwym sublokatorem, który mieszka, przeszkadza nam, trzeba się do niego trochę przyzwyczaić, ale też trzeba dawać mu odpór w różnych miejscach.
Mhm.
Polubić nie musimy wcale. Polubienie choroby jest trochę ryzykowne, przynajmniej czasami, bo owszem, mamy takie stany, że oto zaczynamy się przyzwy- przyzwyczajając do jakiejś choroby, oczywiście raczej nie takiej, która jest szczególnie dokuczliwa. To myślimy sobie, no tak, nadciśnienie. I z tym nadciśnieniem zaczynamy żyć i ono wyznacza też mój charakter poniekąd, moje odruchy, a ponieważ lubię swój charakter, a nawet swoje odruchy, to pośrednio nawet i przyczynę tego, że się tak zachowuję, mogę zacząć.